Hello, kochani, to jest ten dzień, właśnie jesteśmy na lotnisku i lecimy do Egiptu. Ja i Ruda.
Hi!
Babski wyjazd, mój pierwszy babski wyjazd. Słuchajcie, e, Marta nosi w swoim plecaku moje buty, mojego Dysona, ze względu na to, że moja walizka ważyła dwadzieścia pięć kilo, e,
Limit mamy dwadzieścia, tak tylko powiem.
ale ta walizka jest ogromna i po prostu ona dużo waży, okej? Także lecimy razem. Marta oczywiście musiała przejść taką inną kontrolę, bo jak zwykle, więc no, po prostu odezwiemy.
Oni, oni mnie zawsze kontrolują, ja nie wiem, o co chodzi. Już drugi raz z rzędu coś pika na mnie i pan normalnie sprawdzał mi wszystkie rzeczy, sprawdzali mnie tym paskiem, wiecie, na bomby i tak dalej. I e, on się pyta, czy używam jakiegoś kremu, a ja mówię nie. I on powiedział, że to czasem od kremu tak się, tak się
Ale przechodziłyśmy przez V I P-y. Ja się chwilę wcześniej zapytałam Marty, mówię: Marta, a co trzeba zrobić, żeby zostać takim V I P-em? I nagle pan do nas podchodzi, zapraszamy.
No i wziął nas jeszcze jak, jakieś osoby i nie wiem dlaczego w sumie. To było bardzo dziwne, takie mega random, randomowe.
Dziwne. Hello, jesteśmy już w końcu. Dotarłyśmy po tej bardzo długiej podróży, także jest git, jest straszny upał.
Aj, nie narzekaj, jest zajebiście.
To dobrze, to dobrze. O, więc tak.
I co oni panią sprawdzali w tych walizkach?
Ja nie wiem, nie wiem, bo oczywiście mnie wzięli na kontrolę, bo mam dużą walizkę, więc sobie prześwietlali, nie?
No, za piękna ta walizka.
Za piękna, to prawda, to prawda. Także teraz idziemy do autokaru i jedziemy do hotelu. Jesteśmy już w hotelu i słuchajcie, idziemy dopiero na kolacyjkę. To będzie nasz pierwszy posiłek, nie róbcie tak. Pierwszy posiłek i zobaczcie, jaki mam widoczek. Matko, jak pięknie. Hello, kochane robaczki, chwilka przerwy od wakacji, ponieważ słuchajcie, ja co jakiś czas daję Wam update odnośnie moich jelit. I ostatnio była tragedia, naprawdę była tragedia. I przychodzę do Was z naprawdę fajnymi rzeczami właśnie na jelita. I tutaj marka Healthy Labs przychodzi mi z pomocą. Mamy tutaj y, maślan sodu oraz probiotyk. Każdy, kto mnie zna, wie, z jakimi ja problemami jelitowymi się zmagałam i staram się cały czas o nie dbać. Dlatego wybrałam sobie maślan sodu. Ja maślan sodu suplementuję już od ponad roku i naprawdę widzę ogromną różnicę, jeżeli chodzi o jelita oraz probiotyk. To jest też probiotyk odnośnie akne, e, czyli sfery trądzikowej, ale to jest przez jelita do zdrowej skóry, czyli także działa mi to idealnie na jelita. Jeszcze dodatkowo suplementuję witaminę B. Słuchajcie, ja akurat mam ogromne problemy z zajadami i witamina B idealnie mi na to po prostu pomaga, żeby ich się pozbyć. Marka Healthy Labs świętuje swoje szóste urodziny i z tej okazji mam dla Was kod rabatowy. Z moim kodem B T W dwadzieścia sześć macie minus dwadzieścia sześć procent oraz darmową dostawę w dniach trzynastego października i piętnastego października, czyli idealnie kończy się moje urodziny.
W ogóle, kochani, jeszcze dodatkowo powiem, że z moim kodem na stałe, czyli by the way dziesięć, macie minus dziesięć procent, który obowiązuje po prostu cały czas. Także jeżeli Wam się nie uda w tych dniach coś zakupić, to już po piętnastego października możecie sobie dalej korzystać z mojego kodziku. Suplementy oczywiście są badane przez ekspertów, także nie musicie się o nic martwić. Wybrałam swoje trzy faworyty, ale myślę, że muszę i tak zajrzeć na stronę i popatrzeć, co jeszcze dodatkowego mają, bo słuchajcie, ja kiedyś w ogóle się nie suplementowałam i teraz wiem, że już z moim wiekiem dwadzieścia pięć lat powinnam zacząć robić to regularnie. Także dajcie znać, jeżeli coś przetestujecie i lecimy dalej do vloga. Kolejny dzień, w sumie pierwszy dzień taki ogólny w Egipcie i właśnie wstaliśmy, jest ósma trzydzieści, idziemy na śniadanie i potem mamy spotkanie z panią rezydentką, będziemy kupować jakieś wycieczki i tak dalej, i tak dalej. Jest taki upał, ale powiem wam, że już wczoraj nic nie nagrywam, bo my po prostu padłyśmy, godzina dwudziesta trzecia, a my jak stare baby po prostu leżałyśmy, oglądałyśmy sabo i poszłyśmy spać. Byliśmy tak padnięte, tak nas głowa bolała, że to szok. Tak się ubrałam. Takie zwykłe szorciki, taki topik, no to tylko na śniadanko, więc wiadomo. A potem idziemy na basen, na pewno się opalać. Już widzimy, że jest tutaj zaklepywanie leżaczków, nie? Dzień drugi? To jest dzień drugi?
Trzeci już w sumie, bo pierwszy to był ten przyjazdowy.
No w sumie tak. No dobra, no to w sumie dzień trzeci. E, rano byłam na cardio szybkim, dosłownie to było piętnaście minut i poszłyśmy na śniadanie i teraz mamy półtorej godzinki na leżakowanie, plażowanie i tak dalej, i tak dalej, bo potem jedziemy na wycieczkę, naszą pierwszą wycieczkę i to jest pierwsza wycieczka, która będzie zwiedzaniem Hurgady, Starego Miasta, coś w tym stylu. Także e, lecimy na wycieczkę, najpierw idziemy się po, jeszcze poopalać. Słuchajcie, ja byłam wczoraj po prostu czerwona jak nie wiem co, ale już jest lepiej. Posmarowałam się, popsikałam tym pentanolem, także no.
Szybko ci bardzo zeszło. Miałeś faktycznie takie czerwone, jeszcze tylko tutaj na czółku masz.
Tak, tutaj na czółku, ale generalnie słuchajcie, my jesteśmy stare babki, my wieczorami wracamy do pokoju, oglądamy Perfect Match i po prostu wczoraj akurat długo siedziałyśmy, bo do pierwszej.
Wszyscy się dziwią, w sensie barmani i tak dalej, że nie pijemy tu w ogóle alkoholu.
Tak.
Ale my już jesteśmy za stare na takie rzeczy, tak <laughs> uznałyśmy.
Czas zacząć wycieczkę, po prostu pierwszy raz się pomalowałyśmy, zobaczcie jak ładnie. Ubrałyśmy się też bardzo ładnie. Marta to sobie nawet chustę założyła, jeżeli się chciało bawić. Opuszczamy meczet i teraz jedziemy na kolejne zwiedzanie i potem chyba będziemy mieć bazarek, tak? Do robienia jakichś tam zakupy, tak.
To, y, zakupy, no.
Ja, ja nagrywam, bo pan tu pozwalał nagrywać, także żebyście mi tutaj nie pisali nic. Także no. Zobaczcie, jesteśmy na takim... Co to jest marina, tak?
Tak.
Takim ładnym... Nie wiem nawet, co to jest, porcie?
Porcie?
No, porcie.
No,
Pijemy sobie tutaj szybki napój i mamy czterdzieści minut wolnego, więc coś pochodzimy.
<laughs>
Ja bym chciała coś zgarnąć do jedzenia.
no, też bym coś zjadła tak.
Takiego na szybko. Takiego hop.
Zobaczymy, co to będzie.
I fotki musimy porobić jakieś tutaj.
Ja się czuję taka, taka jestem już spocona po prostu, jeszcze nie wziąłam szczotki. Będzie.
Marta bez szczotki to, to nie Marta.
Ja jestem jak bez ręki. Beja bez szczotki to be, jak bez ręki. Ja nie wiem, jak ja mogłam jej zapomnieć. Ja ją zawsze noszę.
No bo się śpieszyłaś.
Może ja wzięłam? Nie. Już myślałam, że może wzięłam, nie, nie pomyślałam.
Matko, zobaczcie kotki! Cześć, słoneczko! Cześć! Cześć!
Zwiedzania Egiptu i takich właśnie krajów. Na Cyprze też było pełno
Kochany. Wycieczka powoli dobiega końca. Jeszcze zostało nam kupowanie prezentów i to mnie najbardziej właśnie przeraża. Czas na targowanie się.
Poćwiczymy nasze skille w targowaniu.
Tak. Ja powiem one, jak on się zgodzi, to ja wychodzę. I koniec, kropka, nie? Także no.
No ale oni tak kazali w sumie, że jak coś kosztuje dziesięć dolców, to żeby się stargować do dwóch.
No tak, to prawda. To prawda, tutaj nie znajdziecie prawie w żadnym sklepie cen, tylko w takich, których oni zazwyczaj kupują, ale takich dla turystów nie znajdziecie, także no. Byliśmy w katedrze e, i był w ogóle ślub, ale to już zobaczycie u Marty na, na vlogu, już nie będę powtarzała tego samego, więc...
No już powtórz, bo może ktoś nie obejrzy. Czajcie, to weszliśmy normalnie komuś na ślub. No. I to było dla nas tak dziwne.
A, już idziemy, Habibi. No.
To było dla nas tak dziwne, bo normalnie wszyscy byli...
No ja bym nie chciała, żeby ktoś mi wbił na ślub.
Ja też bym nie chciała.
No, zaczęłabym krzyczeć i wypad!
Wiesz, no w Polsce jest tak, że raczej rezerwujesz kościół na ten moment, nie?
No.
A tutaj po prostu wszyscy wchodzą, nagrywają, zdjęcia robią, no.
Wycieczka, no. Dzieci z chipsami. Moja mama, Katarzyno, która mnie teraz oglądasz, no i ja, moja mama by mnie po prostu za ucho wzięła i by powiedziała, co ty robisz?
Wyprowadziłaby cię z tego kościoła.
No, wypadł od razu.
Few moments later.
Jesteśmy z Martą pierwszy raz na takiej prawdziwej randce, w takiej restauracji, tak ładnie ubrane, zobaczcie. I będziemy jeść e, włoskie, także zobaczymy. Zobaczymy, w ogóle to już jest, nie wiem, chyba czwarty dzień, słuchajcie, jutro mamy kolejną wycieczkę, więc was już bardziej zabierzemy. Tutaj mam, dzisiaj nic nie nagrywałyśmy, bo robiłyśmy bardziej content, jakieś foteczki, opalałyśmy się, zobaczcie, jaka jestem opalona. Także hi.
Hi, thank you.
Dostałyśmy już przystawkę. No, bruschettą bym tego nie nazwała.
To jest sucharek.
Ale dostałyśmy też winko, e, ale teraz się zastanawiamy. Marta chyba weźmie w końcu carbonarę jako spaghetti, tak?
Tak.
To jako danie główne. Ja wezmę chyba pizzę i najwyżej się wymienimy po prostu. Sobie spróbujemy nawzajem. Mm, i ja na deser bym chciała czekolad. Mousse. Chyba tak to się mówi. Przyszło nam już pierwsze danie, czyli starter w sumie i to jest zupa, to nie, to nie jest zupa pomidorowa, ona jest zupa pomidorowa, to jest krem z pomidorów, ale jest bardzo pyszny i w ogóle jest mega fajnie podany. Naprawdę, bardzo dobre, smakuje mi. Trochę musiałam soli sobie dodać, ale jest przepyszny.
Spróbuj sobie tak z bułeczką, pomóż bułeczką, no.
Tak z bułeczką? Mm.
Zarąbiste jest.
Przyszła już pizzerka i dobrze to wygląda.
No, ja widziałam taką właśnie z okna, jak w sensie jak szłyśmy ostatnio, to tutaj przez okno widziałam, że mieli tą pizzę i mega ładnie to wygląda.
Mega! Dobra, dobra, testujemy.
Bardzo jest cieniutka.
Mm, dobra?
Dobra. Mhm.
Uuu, o, carbonara? O, wow. Thank you. To ładnie to wygląda. Co prawda są pomidorki, ale mega ładnie.
A ty nie lubisz pomidorków?
A nie wiem, do carbonary się chyba nie daje pomidorków.
No chyba nie.
Jesteśmy w pokoju, jest godzina dwudziesta i oglądamy Sabo. Czy ja tutaj mam sabotażystkę? Hmm. Ale patrzcie, jak w ogóle są tak. Ja wzięłam specjalnie iPada po to, żebyśmy oglądały. Także oglądamy sobie o... I co? No i niedługo do spania. Oglądamy sobie Sabo i... O, już powiedziałam to.
Dzisiaj po prostu mamy chyba dwie szare komórki dosłownie. Ty masz jedną i ja mam jedną. To już jest za dużo, widzowie. My już spędzamy ze sobą czwarty, piąty dzień z rzędu, bo jeszcze byłam u Julki przed. To już jest za dużo.
Słuchajcie, jedziemy na kolejną wycieczkę i teraz w sumie to nie wiemy, zestresowałyśmy się, czy jedziemy na to Paradise Beach, czy nie jedziemy, bo wycieczka inaczej się nazywa.
Nie, ale musimy... No, nie no, wydaje mi się, że pojedziemy to Orange Beach, ale nie wiem, czemu to się tak...
Może to jest jakoś połączone.
Na... Może to się jakoś tak nazywa, to Paradise?
No.
Nie wiem.
No, więc tak czy tak, jest godzina ósma rano, słuchajcie, wstałyśmy o szóstej trzydzieści, także na wakacjach, także no.
Pracowicie! <laughs>
A tylko my jedziemy? No, tak czy tak, jedziemy i zobaczycie piękną plażę razem z nami. I tak jesteśmy na złej wycieczce. Czyli miałam dobre przeczucie, ale zobaczcie, jest. Tutaj na razie jesteśmy na stateczku, jest ładnie. No i zobaczymy, co będzie dalej. Jesteśmy totalnie nieprzygotowane na to wszystko, bo to jest zupełnie inna wycieczka. Ale trudno. Nie wierzę w to, że to tylko nam się przytrafia.
Ja nie wiem w ogóle, co, co się coś odwaliło, nie? Tak miało być. Ten pan mówił, że niby jest, ta wycieczka jest fajniejsza od Orange Beach, ale co miał nam w sumie, kurde, powiedzieć?
Wiecie, dla nas najdziwniejsze było to, bo my nie jesteśmy przygotowane, że trzeba było za coś zapłacić, bo
No bo wszystko już za, jakby zapłaciłyśmy, nie?
tylko sto, nie ile, pięćdziesiąt dolarów to kosztowało.
I nagle dostaliśmy info, że trzeba zapłacić dychę znowu jeszcze za wstęp, a my z Julą tak.
Nie mamy pieniędzy. No my wzięłyśmy tylko po czterysta takich funtów, a kartą nigdzie nie da się płacić, także
Na szczęście starczyło. Nawet byśmy nie wypłaciły, bo nie mamy sam kart, no bo wiecie, my byliśmy gotowe, że jedziemy na plażę, więc po co mamy brać jakieś nie wiadomo ile siana, nie?
porażka, zawsze to nam się przytrafia. Jeszcze Słuchajcie, jesteśmy już na plaży i mamy teraz mały okres czasu, żeby sobie porobić jakieś fotki, wejść do wody i tak dalej, bo zaraz będziemy mieć lunch, więc szykujemy się, żeby zrobić jakieś ładne fotki, bo tu, słuchajcie, tu jest w ogóle woda tak błękitna jak na Malediwach. Ostatni raz właśnie widziałam taką wodę na Malediwach, jest przepięknie tutaj. Robi to wrażenie. Nie jest to ta plaża, na której ostatecznie chciałyśmy być, ale i tak jest prze... prze... Oh, no! No!
Yeah, I know.
Poland.
Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs>
Zajebiście.
Have a good day, thank you. Ej, on schował tego kraba do kieszeni.
Do kieszeni schował? Żartujesz sobie.
Oh, thank you.
Like yourself first.
Love, love yourself first.
Love yourself first.
Yeah.
Yeah, this good.
Thank you. Wszyscy tutaj się jarają moimi tatuażami, nie? Normalnie nasz przewodnik się mnie pytał, czy ja wiem, co to znaczy, także mnie przypytał. I to dobrze, oznacza, że jest dobrze wszystko napisane, bo wiedzą, co to mi ten nie skumał, o co chodzi.
On wziął kraba, wyciągnął z kieszeni kraba i mi chciał dać kraba i go schował z powrotem do kieszeni, kumacie?
Czas. No i jak to się stało, Marta mnie namówiła na ten snorkeling i my po prostu zachowywałyśmy się tam. Nie, my, my, na tym, my na tym wyjeździe po prostu mamy dwie różne kulturki. Ja jestem zażenowana tym. Ale no dobra, jest już piętnasta, więc już chyba wracamy do portu.
Mhm.
Musimy się zdrzemnąć, bo dzisiaj mamy o pierwszej pięćdziesiąt wycieczkę już na piramidę. Także mycie, kolacja i spanie. Tak. Pierwsza pięćdziesiąt, zgadnijcie, gdzie jedziemy. Nasz przedostatni dzień, jedziemy na piramidę.
W ciągu dnia nam się odmieni, bo tak samo wczoraj, jak miałyśmy tam zbiórkę o ósmej, to ja też miałam taki humor, że nie chcę tu być, już chcę być w domu, ale w ciągu dnia później było fajnie.
Tak, więc wydaje mi się, że będzie git, ale porażka jest, więc idziemy już na recepcję. Re, recepcję. Idziemy na recepcję i odbieramy śniadanko. Ciekawe, co nam zapakowali, będzie unboxing.
Ale w ogóle spoko, spoko opcja, nie? Że hotel oferuje coś takiego, że jak jedziesz na wycieczkę i nie będziesz na śniadaniu, to oni ci dają śniadanie zapakowane.
No. Znajdujemy się już w muzeum, potem jest następny plan, że będziemy płynąć przez Nil i potem już lecimy na piramidę. Chyba jeszcze w międzyczasie mamy obiad. Jak ci się na razie podoba?
Spoko, robią wrażenie te eksponaty.
No, ogromne!
Te, te sarkofagi w ogóle przyprawiają mnie o ciarki.
Ja jestem ciekawa, bo przewodnik nam powiedział, że normalnie leży tutaj trumna Tutenchamena i ja jestem ciekawa, czy to jest prawda, czy nie, bo on mówi, że leży na górze.
Ale ona nie leży w... Bo gdzieś można zobaczyć to ciało jego. To chyba w piramidach.
No tak, ale on mówi, że tutaj ze złota.
A no tak, bo jest jego trumna tam.
Jestem ciekawa, czy leży faktycznie, czy nie. Oczywiście nie można tu wejść, ale zobaczymy. Mega jestem ciekawa. Jeżeli ktoś z was był i jest pewny, że na sto procent tu leży, to napiszcie mi, bo jestem mega ciekawa takich rzeczy. Ale tak to jak? Ciężka była podróż, nie?
Ciężko, no. Ciężko się jechało.
Wszystko mnie boli.
No, ale będzie git. Moje pierwsze wrażenie na piramidy. Boże, jakie piękne to. Zobaczcie. Jeszcze jak podejdę bliżej, no to wam nagram, ale normalnie szok. Nie wierzę, że ja tu jestem. Mega cute. Słuchajcie, kochani, jeżeli kiedykolwiek będziecie na piramidach, nigdy nie korzystajcie z tych wielbłądków, ponieważ te wielbłądki są źle traktowane. Tak samo tam są jeszcze koniki i tak dalej, także nigdy po prostu nie, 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 nie bierzcie ich, bo no tragedia po prostu, nie? Pan tu do mnie macha, oni tu strasznie zaczepiają, więc wam pokażę tak. Strasznie zaczepiają, nie wolno się w ogóle do nich odzywać, nie wolno na nich w ogóle patrzeć. Hello, kochani, wiecie, że dzisiaj jest nasz ostatni dzień. O pierwszej chyba pięćdziesiąt nas zabierają już na lotnisko. Także ostatni dzień spędzamy na basenie i na po prostu odpoczywaniu. Ja już wczoraj nic nie chciałam nagrywać, bo miałyśmy tak straszny humor, kochani. Po prostu wróciłyśmy po dwudziestej czwartej. Nogi spuchnięte, tragedia, to była naprawdę tragedia. Męczarnia, ale już jesteśmy, już poszłyśmy spać i już wstałyśmy sobie i nowy dzień, lepsza energia, prawda Marta? Lepsza energia? U Marty nie ma lepszej energii, ale napije się kawy i zje śniadanie i będzie lepsza energia. Słuchajcie, ja nie wierzę, jest ostatni dzień i ja mam spaloną dupę. I na łydki też. Nic innego, w sensie twarz pewnie też. Ja idę teraz do pokoju i nakładam pentanol, to jest ostatni dzień i jak to jest możliwe?
Ale ja jestem w szoku, jak ty się spaliłaś. Jak ja mam wrażenie, że ja dłużej leżałam na brzuchu niż ty.
Ja nie rozumiem sytuacji, jaka się wydarzyła. Ja po prostu...
Bo ty po prostu musisz mieć S P F pięć, yy, tysiąc, a nie pięćdziesiąt.
Ja nie wiem, nie wiem, porażka, ale także tak, by the way, to, skoń...
By the way, Juliet.
to skończyłam książkę.
<laughs> I za każdym razem, jak mówię by the way, to, mu, to mam w głowie by the way, Juliet.
Wiem.
Nie mogę tego od, odzobaczyć.
To skończyłam książkę Nauczyciele, którą mi właśnie poleciła Murcix. I słuchajcie,
Murcik.
i słuchajcie, zajebista. Ja, ja do tej pory przeżywam, ale cieszę się, że skończyłam właśnie jeszcze na wakacjach, bo bałabym się, że jak wrócę już do Polski, to już by mi się nie chciało do niej siąść, więc idealnie. Także skończyłam, jest godzina szesnasta, idziemy się myć, idziemy się ogarniać, ja nakładam pentanol i potem jeszcze mamy kolację w azjatyckiej restauracji. Jesteśmy na naszej ostatniej kolacji.
Ostatnia randka!
To prawda, ostatnia randka, już dzisiaj wracamy, także e, skończyłyśmy oglądać w połowie, idealnie przed obradami sabotażysty, także pierwsze co, to wracamy do pokoju, idziemy jeszcze oglądać i potem idziemy na jakieś tam show chyba będzie.
Afrykańskie jakieś show. Może będą to jakoś tańczyć czy coś, nie wiem.
Nie wiem, może będą tańczyć, ale wydaje mi się, że tu będzie o wiele lepsze jedzenie, bo o wiele ładniej to w ogóle wygląda w środku niż poprzednia. Ocenka tej kolacji, na ile oceniasz? Ja solidnie mogę ocenić, przez cały ten wyjazd była najlepsza i oceniam osiem na dziesięć.
Ja tak samo. I tak tam samą ocenę daję. I też uważam, że było najlepsze.
Bo
Mm, Tam w tej restauracji włoskiej było spoko, ale, ale to mi bardziej smakowało po prostu. Nawet nie wiem co, nie wiem co porównać.
Tak, no. Może to były też takie bardziej nasze smaki mimo wszystko, no.
Chyba tak. No jedna kuchnia azjatycka to jest taka moja ulubiona kuchnia.
No, to prawda. Ale tak czy tak uważam, że ostatni dzień był chyba najlepszym dniem. W sensie pod względem tego, że już byłyśmy obyte, już wszystko, tak, że taki był chill, bo te wycieczkowe rzeczy to dalej.
Już mieliśmy taki chill
Ja uważam, że wtedy miałyśmy jak najwięcej tego stresu, się stresowałyśmy, wkurzałyśmy się, a dzisiaj był taki chill. I słuchajcie, idziemy po prostu oglądać Sabo, dokończyć, zobaczyć, kto odpadł i idziemy się pakować i,
i na występy i koniec, koniec tego dobrego.
i na wstępy i koniec. Tylko możemy, możemy mieć z sobą jakąś taką ksywkę naszą.
Julciks. <laughs>
Nie, nie. <laughs> No, chociaż już
Dobra, musicie napisać propozycję naszego shipu w komentarzach.
no. Ship, dokładnie. I koniec. I po prostu trzeba czekać na za rok kolejne <laughs> wakacje.
Tak.
Jakbyście się zastanawiali, jak wygląda ostatni wieczór na wakacjach babskich, to właśnie tak. Mamy płatki dress code pod oczami. E, za w sumie trzy godziny musimy już jechać na lotnisko.
Już jest dwudziesta pierwsza?
Już jest dwudziesta druga.
Nie mów mi nawet.
No, więc już zaczęłyśmy się pakować. Eee, I co? Ja, ja jeszcze pójdę pod prysznic, się w miarę tam jeszcze przemyję i będziemy oglądać Perfect Match. Miałyśmy pójść na ostatni występ ever tutaj, ale nie udało nam się. Trudno, trudno, ale to jest dobre. Ja już zaparzyłam nam rumianek, bo to jest nasza taka tradycja tutaj, że wieczorkiem sobie pijemy rumianek do spanka, więc...
Co za stare dziady. Ludzie to oglądają i sobie myślą, Boże, spodziewaliśmy się tutaj imprez, bikini, opalanie, nie wiem, jakieś imprezki.
Ale było!
A tutaj laski piją rumianek.
Zgadnijcie, kto już jest na lotnisku, jest godzina trzecia nad ranem. Przeszłyśmy możliwe, możliwość, po prostu nieskończoną ilość tych pokazywania paszportów i tak dalej, po prostu tragedia.
Kontroli.
I teraz pan chciał od Marty wyłudzić kartę SIM.
Czajcie to? W sensie on był bardzo miły, i, ale kupowałyśmy sobie herbatkę i on się mnie zapytał, czy mam egipską kartę SIM. Ja powiedziałam, że tak. A on się zapytał, czy mogę mu ją, mogę mu ją dać, bo ona i tak mi nie będzie działać w Polsce i przed moim odlotem. A ja mówię, że ja jej potrzebuję. I potem Julka mi uświadomiła, że my przecież mamy eSIM, więc i tak bym mu nie dała, ale zapytałam czata G P T, o co chodziło i Czatuś mi powiedział, że mogło chodzić o wyłudzenie jakichś danych do użycia, do użycia tej karty w jakiś nielegalny sposób.
Zanim Czatuś to powiedział, to ja to powiedziałam Marcie.
Ale uwierzyłam dopiero jak Czatuś potwierdził.
Ale
Jak będziecie w Egipcie albo gdziekolwiek będziecie mieli taką sytuację, nie dawajcie swojej karty SIM.
dokładnie, tak czy tak jest trzecia, my o piątej dopiero mamy samolot, także jest wesoło.